To poczekajmy. Dzień dobry Facebook, dzień dobry Instagram, dzień dobry YouTube i dzień dobry grupa na Facebooku Lekko ze Sobą. Nie dostrzegłam, że nie włączyłam, że nie kliknęłam, ale już jesteśmy wszyscy, bo z Instagramem jesteśmy już trochę wcześniej, ale już jesteśmy. Dzień dobry, dzień dobry, przywitajcie się, napiszcie, jak się macie. Dzisiaj wtorek, drugi dzień tygodnia. Spotykamy się w relacji ze sobą, tej relacji tutaj, bo od tej relacji, taka jaka jest tu relacja, tak wygląda nasz świat. Taką, jaką mamy relację ze sobą, tak jak traktujemy siebie, tak jak widzimy siebie naprawdę, nie na zewnątrz, nie jakie stwarzamy pozory, ale tak jak widzimy siebie naprawdę, taki mamy świat. Taki świat nas otacza. Jeśli nie wiesz, jak jest, to rozejrzyj się dookoła. Zobacz, co w tym życiu masz, czego nie masz. I to znaczy, że dokładnie to masz i tego nie masz. To dokładnie to oznacza. Taka, jaka relacja tu, tak wygląda twój zewnętrzny świat. Dlatego spotykamy się tutaj, żeby zobaczyć swoją relację ze sobą, żeby się jej nauczyć, jeśli była kiedyś zakrzywiona, jeśli była kiedyś raniąca, jeśli była kiedyś na przykład pomijająca, to dzisiaj możesz nauczyć się być w prawdziwie czułej, pełnej miłości relacji ze sobą. I taki będzie właśnie twój świat. Taki, jaki jest twój świat z tobą, twój, twoja relacja z tobą. A teraz zamknij oczy, zacznij oddychać głębiej niż zwykle i żeby nawiązać relację ze sobą, trzeba ci się zatrzymać, trzeba ci poczuć siebie, spotkać się ze sobą w prawdzie. A więc teraz oddychaj głębiej niż zwykle, połączonym oddechem. Zobacz, jak to powietrze wpływa do twojego ciała, jak z niego wypływa.
Rozluźnij ramiona, szczękę, uda, stopy, całe ciało. Weź głęboki oddech i przenieś teraz swoją uwagę na myśli. Zauważaj swoje myśli. Ale jesteś obserwatorem, obserwatorką. Myśli ciebie nie mogą myśleć, a ty, znaczy mogą ciebie myśleć, ale ty nie jesteś myślą, a myśl nie jest tobą. Jeśli myśli cię myślą, to pozwól sobie zrobić troszeczkę krok w tył i po prostu je obserwować, jak przychodzą i odchodzą, a może ich nie masz. I oddychaj. Bądź weź głęboki oddech. Przenieś teraz swoją uwagę na ciało. Przeskanuj to swoje ciało od stóp aż po czubek głowy. Właśnie niech polega to skanowanie na tym, że zauważasz daną część ciała, zaczynasz od stóp, jesteś tam na chwilę obecnością i przechodzisz partia po partii aż do czubka głowy. dwadzieścia sekund na to skanowanie. Oddychasz i skanujesz ciało. Weź głęboki oddech, kończąc skanowanie ciała. Teraz przenieś swoją uwagę na uczucia. Zobacz, co się w tobie wydarza teraz, jakie uczucie, doznanie. Zobacz, gdzie to jest w twoim ciele. Tam przenieś uwagę do tej części ciała, gdzie jest to uczucie, doznanie. Jeśli nie wiesz, gdzie jest w twoim ciele, to gdzie mogłoby być?
I tam bądź uważnością w tej części ciała, jednocześnie oddychając. Witaj moje uczucie. Witaj mój stanie. Może cię nie chcę, może coś we mnie ciebie nie chce, ale ja teraz ci robię miejsce. Robię ci przestrzeń. Pozwalam ci być moje uczucie. I tam bądź obecnością. Teraz weź głęboki oddech. Może się przeciągnij, jeśli chcesz. No i witam cię jeszcze raz. Możesz zostać tu w sobie, przy sobie, jednocześnie będąc już w zewnętrznym świecie. Poznaję się ze swoim wewnętrznym dzieckiem, piszecie. Pięknie. Jakie jest to spotkanie z tym wewnętrznym dzieckiem? Co widzisz? Czego doświadczasz? Może coś odkryłaś? Każdy z nas ma swoje wewnętrzne dziecko. W tym miesiącu będzie webinar, już Was mogę wstępnie zaprosić, dwudziestego ósmego marca, już wiem. Będę zapraszała Was na webinar pracy z wewnętrznym krytykiem. I teraz, hmm, ale wewnętrzne dziecko chyba w czerwcu mam zaplanowane, że będę miała z Wami. Jeśli chodzi o zapisy, to zdaje się, że już jutro będzie można zapisywać się na webinar. Piękny webinar. Wszyscy, którzy będą na żywo, będą mieli ten webinar bezpłatnie. I wszyscy, którzy są w Mental Shift, w platformie rozwojowej, oczywiście będziecie mieli nie tylko bezpłatnie, ale też dostęp do tego webinaru na dłużej. Dotąd, dopóki jesteście. Okej. Nie bój się bać. To karta dzisiejsza z książki Ewy Folej Powiedz życiu tak. Czego się boisz? Samotności? Bliskości? Podejmowania decyzji? Zmiany? Utknięcia w miejscu?
starości, utraty kogoś bliskiego, rozstania, porażki, sukcesu, życia, śmierci, początków, a może zakończeń. Ilekroć podejmujesz ryzyko nowego zachowania, ilekroć wchodzisz na nieznany teren, ilekroć podchodzisz do świata inaczej niż zwykle, ogarnia cię lęk. Ten lęk często ogranicza twoje życie. Jest na to pewien prosty sposób podany przez amerykańską badaczkę, badaczkę, która zajmuje się lękiem, Jeffers, Susan Jeffers. Nie bój się bać i po prostu działaj. Moja przyjaciółka Małgosia Bojanowska często mówi: nie bój się, to tylko lęk. Susan Jeffers wyjęła pojęcie lęku ze sfery terapii i umieściła je w sferze edukacji. To samo robi Małgorzata. Jej uczniowie często po jednej konsultacji ze zdumieniem odkrywają, że wystarczy zmienić swój sposób myślenia, a w cudowny sposób przemienia się ich życie. Powraca do nich wiara. Tak, kiedy praktykujemy tutaj na początku tą obecność, to spotkanie ze sobą, pamiętasz, mówię o tym, ty nie jesteś myślami, a myśli nie są tobą. Kiedy nabędziemy tą umiejętność zauważania własnych myśli, ale nie bycia myślami, nie ufania im, że o, tak myślę, to tak jest, tylko pozwolenia sobie widzieć, że to zlepek moich doświadczeń, doświadczeń moich przodków, najróżniejszych przekonań, które niejednokrotnie w ogóle nie mają swojej racji bytu. Ilu z Was, literka T, jak tak, doświadczyło już takiego stanu, w którym myślę, boję się czegoś, wyobrażam sobie, że tak będzie i przychodzi życie, przychodzi sytuacja i okazuje się, że w ogóle tak nie było, że to było moje wyobrażenie. Ile z Was tak doświadcza, doświadczało? Literką tak, ty napiszcie.
I dzisiaj chyba nas z tym zostawię, nie ufajmy swoim myślom. To nie chodzi o to, że jesteśmy naiwni. To nie chodzi o to, że jesteśmy niemyślący. Nie, ufaj swojej intuicji. Ona jest tu, tu głęboko. Ale myślom pozwól przepływać. Pozwól sobie uwierzyć, że to tylko zlepek najróżniejszych twoich i twoich przodków doświadczeń. Że wcale nie musi tak być. Chyba nie mam tutaj tego tekstu. Może na jutro wam przyniosę. O, piszecie tak, tak, tak. Mhm. Zdarza wam się. To teraz to, co jest pewne, to, co ci służy, to, co po-, poszerza waszą i naszą pole świadomości, obfitości i dobra, to wdzięczność. Tak się trzymam tutaj, bo jakoś tutaj często czuję wdzięczność, a właściwie bardziej tutaj. Zobacz teraz, czemu możesz powiedzieć dziękuję, że jesteś albo się wydarzyłeś, wydarzyłaś. Dziękuję za... Hmm, poczuj to wdzięczność, poczuj radość, któremu towarzyszy, albo wzruszenie, albo zobacz, co temu towarzyszy, jaka emocja i pozwól sobie ją czuć w ciele, w sobie, tą emocję. Teraz jeszcze jedną, za jedną rzecz już poczuj wdzięczność, za to, czego nie widzisz, czego nie doświadczasz na co dzień w życiu zewnętrznym. Ale skoro o tym marzysz, skoro o tym myślisz, to to już jest. Nie ma tego, czego nie jesteś w stanie sobie nawet wyobrazić, ale to, co już jesteś w stanie sobie wyobrazić, to tylko jest. Jeśli nie widzisz, to, to, to jest w twoim polu. Jeśli tego nie widzisz w zewnętrznej rzeczywistości, to znaczy, że masz tylko, czasem aż, blokadę przed tym, żeby to się ziściło, żeby przyjąć to do swojego życia. I już teraz za to podziękuj. Już teraz poczuj wdzięczność za to, że to jest. Uciesz się tym, że to jest. Skoro ja o tym myślę, skoro jestem w stanie sobie wyobrazić, to jesteś.
Jesteś moje marzenie, moja potrzeba, moje pragnienie. Ty jesteś. I teraz jestem za ciebie wdzięczna. Wdzięczny. Zobacz, jak się czujesz, jaki jest twój dzień, kiedy to jest. Kto cię otacza w twoim życiu. Jak wyglądasz, jak myślisz, kiedy to jest. Weź głęboki oddech i miej dobry dzień, wystarczająco dobry, pogodny. Podczas dzisiejszego spotkania ze sobą samą przyszły do mnie takie słowa. Może to i dobrze, może to i lepiej. Powiedz dzisiaj wszystkiemu, co do ciebie przyjdzie, szczególnie temu, czego nie chcesz, czemu stawiasz opór, powiedz temu, może to i lepiej, może to i dobrze. Dobrego dnia i do zobaczenia jutro o siódmej zero siedem w dziewięćdziesiątym dziewiątym poranku w relacji ze sobą, a kończymy na sto pierwszym, kochani. To znaczy, że w piątek widzimy się po raz ostatni w naszych porankach. Do zobaczenia, do jutra.